Cześć, z tej strony Szymon Chudy z bloga Guitar Way. Dzisiaj opowiem Ci o błędzie najczęściej popełnianym, według mnie, przez gitarzystów. Błędzie, którego niewyeliminowanie może doprowadzić do tego, że tak naprawdę będziesz tracił czas ćwicząc, a przecież nie o to chodzi. Bardzo wiele szkółek gitarowych zaczyna się od takiego rozdziału wstępnego, w którym tłumaczy się, jak trzymać gitarę, jak siedzieć, jak stać, jak, nie wiem, kłaść palce, takie totalne podstawy. I najczęściej to jest dział, który od razu wertujemy czy przewijamy, żeby jak najszybciej zabrać się do grania. A to jest bardzo, bardzo poważny błąd, bo wiele z tych rzeczy, które tam jest powiedziane, my często traktujemy jako oczywiste, no bo przecież wiem, to jest oczywiste, że się łapie tak, a nie inaczej. Taka ignorancja prowadzi do tego, że czasem zapominamy myśleć o fundamentach i im dalej jesteśmy w tym całym procesie rozwijania się w graniu, to tym mniej o tym myślimy. No i z jednej strony jest to naturalna kolej rzeczy, tak? No bo ile będę myślał o tym, gdzie mam położyć palec. Natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że czasem warto wrócić do takich totalnych podstaw. Pomysł na ten filmik wziął się z tego, że bardzo wiele osób pyta mnie o różne techniczne problemy, a mi się wydaje, że one wszystkie sprowadzają się do jednego podstawowego, fundamentalnego błędu. Granie na gitarze powinno być łatwe. Grając na gitarze nie możesz się za bardzo starać. Brzmi to trochę dziwnie, natomiast już powiem Ci, o co chodzi. Obserwując osoby, które dopiero się uczą, można zobaczyć takie zaangażowanie, że one bardzo chcą przełożyć ten palec, że bardzo chcą złapać ten akord, że chcą go mocno trzymać w dobrym miejscu i tak dalej. Natomiast prawda jest taka, że granie na gitarze powinno być łatwe. Przyciskanie strun powinno być jak, nie wiem, wciskanie klawiatury, jak wciskanie klawiszy na pilocie i zmienianie programów w telewizji. I to jest tak, niektórzy twierdzą, że to jest umiejętność, która przychodzi z czasem, że jeśli wysiedzę ileś godzin, wyćwiczę ileś technik, to to jest umiejętność, którą ja po prostu posiądę i gra będzie mi przychodzić łatwo. Tak nie jest. Luźne ręce, luźne dłonie, luźne palce to nie jest coś, co przychodzi samo. To jest coś, co trzeba wypracować. Dlatego chciałbym, żebyś od dzisiaj, ćwicząc, zaczął zwracać uwagę nie tylko na rytm, nie tylko na puls, na time, na dźwięki, ale też na to, jak zachowują się Twoje ręce. Czy czujesz jakiekolwiek oznaki spięcia mięśni, palców? To może być tutaj, to może być tutaj, to może być w ręce, w nadgarstku, w jednej lub w drugiej. To może być tutaj, w boku. Jakiekolwiek oznaki spięcia to jest sygnał alarmowy, że coś musimy zmienić, coś musimy wyluzować i tak dalej. Kiedy zaczynasz grać danego dnia, spróbuj zrobić to bardzo, bardzo powoli.
Grając nawet taką chromatykę, nie rób tego od razu szybko. Zrób to bardzo, bardzo powoli. W taki sposób, żebyś w żadnym momencie nie czuł żadnego napięcia. To ma być jak spacer w niedzielę. Ops, sorry. I dopiero po chwili spędzonej w taki sposób można próbować dokładać rzeczy. Później to samo możemy zrobić ze skalą. Nie chcemy tego zrobić tak, <laughs> tylko chcemy, żeby to było bardzo spokojne. Tak samo jeśli są jakieś utwory, które ćwiczysz, które grasz, ćwicz je tak, żeby w żadnym momencie twoja ręka się nie napinała. Jeśli znajdziesz taki moment, jeśli jest jakieś miejsce, w którym czujesz, że zaczynasz się spinać, to popracuj nad nim spokojnie, wolniej. Możesz wyłączyć metronom, pograć bez metronomu na luzie, żeby ta ręka złapała klimat tego, co grasz. Podobnie możemy zrobić z akordami. Dopiero kiedy nauczymy rękę takiego spokojnego spacerowania po gryfie, dopiero wtedy możemy oczekiwać, że kiedy ona zacznie biegać, a nie spacerować, to nadal będzie zachowywała tą technikę, ten luz. A to jest jedyna droga do tego, żeby grać szybko i żeby grać też szybko długo, bo czasem niektórzy ludzie po prostu uczą się grania w takim spięciu, ale po chwili po prostu muszą przestać, bo wszystko boli. Więc myśl na dzisiaj, która będzie taką parafrazą z książki Victora Wootena The Music Lesson. Don't try hard, try easy, czyli nie próbuj ciężko, próbuj lekko. Jest to taki fajny moment z książki, gdzie uczeń przychodzi do nauczyciela i mówi: przecież ja próbuję, tak bardzo się staram, tak bardzo chcę, żeby mi to wyszło. A on mówi: no to się nie staraj, spróbuj po prostu, zrób to. I tak naprawdę takie powinno być granie. Granie nie powinno przysparzać żadnych kłopotów, powinno być łatwe, powinno być proste, a jedyną przeszkodą jest nasza głowa. Pod filmikiem znajdziesz link do artykułu z notatkami, a wśród tych notatek będzie przykład kilku rzeczy, które możesz spróbować poćwiczyć w taki sposób, jaki przed chwilą pokazałem, czyli prowokując sytuację, w której tak naprawdę bardzo ciężko jest spiąć rękę.
A jeśli chciałbyś posłuchać o innych błędach, które mi się zdarzało popełniać przez kilkanaście lat grania na gitarze, to zapraszam Cię do filmiku, w którym opowiadam, jak możesz podwoić efekty swoich ćwiczeń, nie robiąc tego, co ja robiłem przez ostatnie lata. Wystarczy, że wejdziesz na stronę www.guitarway.pl/prezent i otrzymasz za darmo dostęp do tego materiału. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.